Usiądźcie wygodnie na nasze modlitwy, na nasze orędzie. Idziemy dalej w nasze rozważanie. Dzisiaj ono jest bardzo długie, bo praktycznie na 2,5 strony, więc podzielę je przynajmniej na dwa, moi drodzy, rozważania. Duchu Święty, uwielbiam Cię. Proszę Cię, obdarz mnie Twoimi łaskami. Chcę żyć dla Ciebie, z Tobą w myślach, słowach, czynach. I z Tobą na ustach i z Tobą w sercu. Proszę, już zawsze będziemy razem na wieki. Rozważanie numer 13. Jest ono w naszej najnowszej edycji Subtelności Bożych, łaska uświęcająca królowa łask. Zachęcam do nabywania tej kolejnej subtelności. Moja córko, chcę, aby ludzkie serce było ponad wszystko ceniło sobie moją łaskę, która wypływa z mojej obecności. <clears throat> Noś mnie zawsze w swoim sercu, a ja zawsze będę Cię wypełniał moją łaską, która ma moc uświęcania Cię. Adoruj mnie przez wewnętrzną medytację. Wewnętrzne skupienie Twojej uwagi na mojej świętości jest źródłem umacniania Ciebie. Pamiętaj, że dopóki nie zgrzeszysz ciężko, a więc świadomie i dobrowolnie, poprzez przekroczenie któregoś z przykazań Bożych ja jestem. Mamy tu definicję grzechu ciężkiego świadomie i dobrowolnie. Czasami jesteśmy przymuszeni okolicznościami. To nie musi być grzech ciężki, rozumiecie? Nie obronisz się, idziesz na wesele i wiesz, że jesteś słaby. Dobrze to wszystko znasz. Więc powinieneś być na ślubie, obiad i do domu. Bo jak wnoszą butelki, to to wszystko wiesz. A jak zostajesz i się spijesz, to jest świadome i dobrowolne, kapujecie?
Bo ten już nie ma nic na usprawiedliwienie. Ja jestem. Znoszę Twoje słabości, podnosząc Twoje pragnienie świętości, pragnienie służenia mi i przyjmowania mojej woli. Moi drodzy, w tym źródle łask Bóg jest niesłychany. Ja jestem w Tobie. Mówi o swojej wielkiej wspaniałomyślności. Znoszę Twoje słabości. Dla Boga nie jest to nic strasznego, bo Bóg rozumie i wie, kim jest człowiek. Znoszę Twoje słabości. Nad tym się nie przejmujcie. Ja niegodny, ja nie mogę. Tak tylko mówią ludzie pyszni. To jest, jak to? Bóg to wszystko wie, Bóg mnie zna. Więc mówi, znoszę Twoje słabości. Następnie pobudza nas, mówiąc, podnoszę Twoje pragnienie świętości. To jest logiczne. Dawniej patrzymy w prawdzie na siebie, kiedy byliśmy w tamtym świecie. Czy mieliśmy, Panie, pragnienie świętości? Użycia, zadbania, interesy. Dzisiaj nas życie całkowicie zmieniło. Podnoszę Twoje pragnienie służenia mi. Dla nas to jest proste i oczywiste. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. I pragnienie przyjmowania, podnosi Bóg pragnienie przyjmowania mojej woli. Kluczem do znaku Ducha Świętego, czyli mówienia na głos, że we mnie jest łaska uświęcająca, jest przyjęcie ślubu czystości i, moi drodzy, ślubu i 10 przykazań. To są normy na życie. W tym jest zawarta wola Boga. Jeśli to, dzieci, przyjmujemy, wchodzimy w przestrzeń, gdzie Duch Święty podnosi nasze pragnienie świętości, podnosi nasze pragnienie służenia Mu i podnosi naszą gotowość przyjmowania Jego woli. Wady, które wynikają z natury, leczę swoją obecnością, tak samo jak lekarz, który leczy ciało chorujące nieco, ale wolne od choroby śmiertelnej. Duch Święty jest nieprawdopodobny. Dzieci, daje pewne porównanie. Wady, które wynikają z natury, leczę swoją obecnością.
Jest przecinek. Zdanie podrzędne, jak lekarz, który leczy ciało chorujące. Wycofujemy to zdanie. Po przecinku mamy dalej kontynuację zdania współrzędnego, ale wolne od choroby śmiertelnej, czyli grzechu ciężkiego. Wtedy Duch Święty leczy. Tak samo lekarz dobrze wie, dzieci, jak jest choroba śmiertelna, uratuje nas? Nie ma szans. Może być cud i on to powie. Nie spotkałem jeszcze kogoś, kto miał raka trzustki, żeby żył dłużej niż 2 miesiące. Jak mu go wykryją? To jest, dzieci, choroba śmiertelna. I tego się nie da przeskoczyć. Jak takiego raka trzustki masz wewnętrznego, żyjąc w grzechu ciężkim, nie da się, żeby twoje wady Duch Święty leczył swoją obecnością. Bo nie ma miejsca w twoim sercu dla lekarza. Im bardziej skupisz się na mojej obecności w tobie, im bardziej będziesz o niej pamiętał, tym szybciej i skuteczniej wyleczę twoje słabości. I tym silniej zjednoczymy się w naszym działaniu, abym mógł działać w tobie przez ciebie za pomocą moich natchnień i przynagleń. Ja wam nieraz tłumaczę, że jest tak ogromne ciśnienie pewnych zdarzeń, że nie powstrzymam. Tak jak ciśnienie medalionu, orderu, medalika Ducha Świętego. Dzieci, to się nie da. To jest tak wewnętrzne przynaglenie, takie ponaglanie mocy Boga, że jesteś bezradny. Musisz to wykonać. Więc im mamy większe zjednoczenie z Duchem Świętym, dzieci, Duch Święty działa poprzez nas, poprzez natchnienia i przynaglenia. Dziś na modlitwie na 14 sierpnia chciałbym, wiecie co wydać? Nie tylko zrobić wystawę, nie tylko zrobić wystawę rycerzysta króla królowi, No bo od 2005 jestem w tym temacie, czyli w sumie już 18 lat. Ale też chciałbym wydać album pamiątkowy z tych 15 lat. Z kartką, gdzie napisane będzie: Dariusz, wstąpiłem do rycerstwa wtedy, wolna kartka, zdjęcie ze swoje wklejasz. Nabywasz album i patrzysz, gdzieś się na swojej stronie znalazł. Na tej twojej stronie pisze: jestem na tej stronie obecny. Tam, gdzie jest twoja głowa, robisz sobie na kartce kółeczko. Albo na tej stronie. Żeby twoi podobni wiedzieli, gdzie ojciec, gdzie dziad był wtedy, <clears throat> gdzie trzeba było być na Golgocie z Chrystusem. Niewielu ich zostało. <clears throat> Jak mi wczoraj <clears throat> dzieci <clears throat> cylnął Pan Jezus na kontemplacji wieczornej. Jak mi dał orędzie, serce Jezusa pełne miłości i sprawiedliwości. Dzieci, jakie mam kazanie dla kapłanów, jakie mam kazanie dla was. Pełnia miłości to Golgota, wyrażona w przyjęciu najstraszniejszej, niesłusznej kary za nas. Kapujecie? A istnieje też pełnia sprawiedliwości, o tym, co wam przez wieki mówiłem. Każdy grzech ma swoje konsekwencje. Dzieci, wszystko i wszyscy muszą być rozliczeni, kapujecie? I cieszę się, że to się zaczęło. Na razie pokojowo. Bóg wzywa, uśmierzcie moją sprawiedliwość, czyli moje rozliczenie, mój gniew. Dziękuję wam za to, że w tym uczestniczycie, tego nie rozumiecie do końca, ale o tym wam wszystkim powiem. Serce Jezusa pełne miłości i sprawiedliwości. Chcę więc dać ci znak mojej obecności, abyś zawsze pamiętała, że nie jesteś sama, ale ja sam jestem w tobie i prowadzę cię poprzez moje serce. Słuchajcie uważnie. Utrata tej łaski jest najgorszą rzeczą, jaka mogłaby ci się przytrafić, dlatego broń mnie w twojej duszy.
Dlatego broń mnie w Twojej duszy. Musimy uczynić wszystko, bo was będą jeszcze bardziej gonili ze spowiedzią. Mając to poznanie, będziecie przeżywali ogromne udręczenia, bo was nie będą chcieli rozgrzeszać, rozumiecie? To jest moje największe cierpienie. To, co przeżywa już wielu rycerzy w Polsce. Demony gotują wam piekło. Dlatego to, co mówiłem w niedzielę na uroczystości, wcześniej też wspominałem, modlę się, żeby złapać kapłana. <clears throat> Żeby był jakiś oddany, pokorny, <clears throat> żeby zamieszkał na pustelni, żeby przynajmniej 2 razy w tygodniu było zagwarantowane, że we wtorek i w piątek jest tu kapłan, że możesz przyjechać i wyspowiadać się. Choć będziesz musiał jechać kilkaset kilometrów. Bo muszę wam zagwarantować spokój ducha, rozumiecie? Gwarancję, siadam w auto i jadę. Jak masz jakąś diabelską słabość sobie, to ci łatwiej pokonać, bo nie będę pił co drugi dzień i jechać z Lublina czy ze Szczecina do Grzechyni. Kapujecie? Raz się przejedziesz, drugi raz, dasz sobie w kufer i się zahamujesz. Rozumiecie, nie? No się musimy zahamować. Utrata tej łaski jest najgorszą rzeczą, jaka mogłaby ci się przytrafić. Duch Święty prosi nas, broń mnie w Twojej duszy. Dziś, kiedy mamy już taką głębię poznania, ja mówię na obecnym etapie siebie, no nie idzie psia zucha. Już grzechy ciężko, kapujecie? Już nie wypada. Jak? Co ja powiem Duchowi Świętemu? Wymiot. Pakuj się, chłopie. Przerażające. Ceń sobie moją łaskę i moją obecność nade wszystko. Ceńcie sobie ten dar. Wszyscy chętni, którzy by się wybierali do seminarium na pustelnię, informuję, że już mam spowiednika, raz na 2 tygodnie będzie przyjeżdżał na cały dzień, że będzie spowiedź, rozumiecie? Gwarantowana minimum co 2 tygodnie moim chłopcom.
Zapisz moje słowa. Jestem trzecią osobą Trójcy Przenajświętszej, Bogiem, którego wyznajesz i czcisz, Bogiem, który dał ci życie i obdarzył życiem wiecznym. Oddaj mi chwałę, stale wspominając moją obecność w duszy ludzkiej. Zamieszkam w niej bowiem, o ile spełnia warunki wyznaczone przez Kościół. Jak Duch Święty szanuje swój Kościół. Oni chcą wszystko zmieniać. Zapomnieli, że to Duch Święty działa w Kościele. Istnieją pewne warunki wyznaczone przez Kościół. Mieszkam w niej bowiem, o ile warunki wyznaczone przez Kościół spełnia. I przebywam w niej jak w świątyni, adorowany przez duchy niebieskie. Jakbyśmy otrzymali tę wizję, kiedy masz łaskę uświęcającą, wobec ciebie chodzi cała chmara aniołów Pana. Rozumiecie? Jest Bóg w tobie adorowany. Nie ma wtedy szatan dostępu do ciebie, bo jest kilku czy kilkudziesięciu aniołów, albo więcej. Wokół ciebie. Przyglądnijcie się. Ostatnie 10 lat. Zmieniane są wszystkie warunki w Kościele życia Boga w nas. Co to znaczy? Że błądzimy. Że Kościół błądzi, bo jeśli nie ma ciągłości w przekazie z minionymi wiekami, to Kościół błądzi. Nasz Kościół jest heretycki. To macie dowód logicznego myślenia. Bo jeśli my przyjmiemy to, co nam oni teraz proponują, to znaczy, że 20 wieków, panie Łukaszku, było jakie? Fałszywe, nie? To tak tylko się skupić. Tam, gdzie nie ma ciągłości. W nauczaniu tam nie ma prawdy. Zesłany jestem do ludzkiego serca, które odkupione i oczyszczone przez Bożego Syna, Chrystusa, stało się moją świątynią. Bądź więc jak apostołowie w stałej gotowości wobec mojego przyjścia i mojego działania. Bądź więc jak apostołowie w stałej gotowości wobec mojego przyjścia i działania. Chcę, aby Twoje serce stworzone przez Boga, odkupione przez Boga Syna, zamieszkałe przez zesłanego do Niego Ducha Świętego, adorowało mnie, bowiem pragnę współdziałania człowieka z moją łaską.
Adorowało mnie pragnienie Ducha Świętego. Kiedy więc przyszła moja era, wraz z Ojcem i Synem chcę być czczony podobnie dla mojego znaku, znaku obecności. Na sercu nosisz medalion Boga Ojca, przez co uwielbiasz Ojcostwo Boga. Dzieło stworzenia pod szyją nosisz, masz zawieszony krzyż, przez co uwielbiasz Jezusa Chrystusa, drugą osobę Trójcy Świętej. Dzieło odkupienia. Teraz więc, abym ja, jako trzecia osoba Trójcy Świętej, był uwielbiony przez noszony przez Ciebie znak, aby poprzez ten znak uwielbione było dzieło uświęcenia człowieka stworzonego i odkupionego. Twoje zbawienie i Twoja świętość zależą bowiem od Twojego uświęcenia, którego ja, jako zesłany przez Odkupiciela dar, jestem twórcą. Dzieci. Amen.